Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Szokujące wieści? Chodzi o partnera Kaczorowskiej. Szokujące wieści? Chodzi o partnera Kaczorowskiej. Agnieszka Kaczorowska, 25 l. Znów będzie rozpala wyobraźnię widzów Tańca z gwiazdami. Czy kolejny taneczny partner straci dla niej głowę? Oby nie, bo informacje, kto nim zostanie, SWSTRZSIC. Kiedy Agnieszka Kaczorowska odchudzona o 8 kg pojawi się niedawno na gali mistrzów sportu w kreska U zamknięte w tej sukni z O2 kreskanym dekoltem i rozciciem do pupuda, WRCZ kipia seksem. Producenci Tańca z gwiazdami, którzy zaproponowali jej prac w kolejnej edycji show, zapewne zaciera ręce. Jak donosi Twoje Imperium, poszli dla niej na spore ustępstwa, między innymi zgodzili się, by treningi przed programem prowadzi we własnej szkole Tańca, który chce wypromować. Nie jest tajemnic, kreska e widzów przed telewizory przycigaby nie tylko jej niezaprzeczalne zdolności taneczne, ale i plotki o romansach seksownej gwiazdy z kolejnymi tanecznymi partnerami. A teraz Agnieszka Kaczorowska wygląda wprost zjawiskowo. Czy jednak spełni pokładane w niej po cichu nadzieje? Tancerka od jakiego czasu tworzy przecie kreska udany związek z piosenkarzem i aktorem Maciejem Zadykowiczem, wice raczej flirty jej nie w giebowie. Nieoficjalnie mówi się, kreska e pod skrzydła Agi trafi kontrowersyjny i wulgarny popek. Cukreska, tym razem chyba po raz pierwszy bardziej zaczniemy w spupczu Kaczorowskiej.